De Musica. I cóż mógł wiedzieć Händel, gdy w 700 którymś pisał wartko jak zawsze, na papierze w linie urodzinową odę dla królowej Anny? Przecież drzewo, z którego wiatr urywa liście w takt smyczków, i te daszki kryte czarną papą, kaplica i śmietniki tak były odległe, a jednak idealnie brzmi w pustym pokoju między szafą a oknem słodka fraza altu: wieczne źródło boskiego światła, i w tle trąbka. I cóż mógł wiedzieć Händel? Znali ledwie krwinki, maszynę Leeuwenhoeka i szukali światła. Ale materię serca stłuczonych kryształów, jak widać, mógł z pamięci opisać w obojach. Brzytwa oka mgnienia. Spójrz, właśnie tędy przeszła brzytwa oka mgnienia. Plamki zakrzepłej sepii świadczą o jej przejściu. Z prawej zalane łąki i dachy obejścia ponad nadmiarem siwej, nieprzejrzystej wody, z lewej oni. Tobołek, kufajka, patelnia, warstwy rozwilgłych spódnic i rozmyte brody pod kreskami kaszkietów. Łodzie ratunkowe dojdą albo nie dojdą z Brześcia lub Kamienia. Stan wody bez zmian. Zastój. Brzytwa oka mgnienia odcina to, co zbędne, całą resztę świata za rozlewiskiem, jakieś sztaby kryzysowe w surdutach z wąsem, z lśnieniem słuchawek na blatach szerokich mahoniowych biurek. To, co płaskie, zostało na płaszczyźnie, na lśniącej powierzchni cięcia. Trafiają do nas te, nie inne kreski deszczu, bez chwili przed i chwili po, i wielka woda, i strach, wróble, i ukryte paski, na których wisi w pustce mała, czarna lajka.